Za wami mecz z Kojotkami Naprzód Janów. Jak ocenisz to spotkanie?
Znaczy, szczerze powiem, że dopiero zaczynam na nowo swoją przygodę z hokejem po dwuletniej przerwie, bo urodziłam synka, więc już drugiego, więc jest to dla mnie niby nowość, ale gdzieś tam wracam na stare śmieci, bo tutaj zaczynałam. Jeżeli chodzi o mecz, no to jest dla mnie wyjątkowy, bo całe życie grałam w Janowie i tam się tak ukształtowałam jako zawodniczka, ale wydaje mi się, że mecz był dobry w naszym wykonaniu. Wiadomo, że Janów okazał się lepszy, widać też po wyniku, ale jakby nie czujemy się gorsze. Tyle, ile mogłyśmy, tyle dałyśmy z siebie i jesteśmy z siebie zadowolone.
A z czego według Ciebie możecie być najbardziej zadowolone po tym meczu?
Wydaje mi się z tego, że ten wynik gdzieś jest niższy niż był na poprzednim meczu, to na pewno. I wydaje mi się, że poniekąd wykonałyśmy tą pracę, którą trener od nas oczekiwał, więc trener też był zadowolony z nas. No i my przede wszystkim zresztą też, więc...
Ty wspominałaś o tym, że wróciłaś, czy na nowo rozpoczynasz tą swoją przygodę z hokejem. Wspominałaś też o tych Kojotkach. No pewnie jakby pod wieloma względami był to wyjątkowy mecz dla ciebie.
Tak, no znam wszystkie te dziewczyny, które grają, nic się nie zmienia, jedynie dochodzą młodsze, no bo wiadomo, starzejemy się, ale jakby no wracam tutaj na swoje miejsce, gdzie zaczynałam swoją przygodę, bo tutaj mnie tata pierwszy raz przyprowadzał na treningi, więc właśnie był dzisiaj na meczu jako mój najwierniejszy fan, bo zawsze jest na każdym, jeżeli tylko może być. No a z dziewczynami z Janowa no znam się dobrze, bo jeszcze po pierwszym porodzie jak wracałam, to wracałam do Janowa teraz. Zdecydowałam się po prostu z takiej czystej logistyki tutaj wrócić do Tychów, ale nie ukrywam się, że bardzo się cieszę, bo też przyjaźnię się z Oliwką Garbocz, więc wracałam trochę poniekąd na stare śmieci i bardzo się cieszę, że tu jestem.
I jak wyglądał tak bardziej technicznie ten powrót? Nie wiem, jak się przygotowywałaś do tego pierwszego meczu, czy długo już tutaj z dziewczynami trenowałaś, czy trochę tak zostałaś rzucona na głęboką wodę i od razu ten mecz rozegrałaś?
Znaczy nie zostałam rzucona na głęboką wodę, bo tak już od miesiąca tutaj przychodzę na treningi, tyle ile praca i dzieci, wiadomo, rodzina mi na to pozwala, bo to też są już zupełnie inne obowiązki, więc tyle ile mogę, tyle przychodzę. Wiadomo, jakoś staram się to łączyć, ale spodziewałam się i bardzo chciałam zagrać mecz. Na początku przychodziłam tutaj z myślą, chcę sobie potrenować, porobić coś dla siebie, mieć ten czas dla siebie, ale prezes trochę wyszedł z inicjatywą, czy nie chciałabym zacząć znowu grać, więc tak krótko to przemyślałam, stwierdziłam, że brakuje mi <laughs> tej adrenaliny, tych emocji takich sportowych i też fajnie, bo mam kontakt z dziewczynami, też zupełnie co innego, więc bardzo się cieszę, że udało mi się wrócić i że zostałam mile przyjęta tutaj do drużyny.
Było w ogóle trudno podjąć tę decyzję, że wracasz do hokeja, czy tak raczej wręcz przeciwnie, już tak właśnie, tak jak mówisz, już nie mogłaś się doczekać i tylko myślałaś o tym, kiedy się uda?
Znaczy, szczerze powiem, że Na początku mówiłam, nie, nie wracam, skupię się na czymś innym, no ale mój syn, ten młodszy, tak jakoś, nie wiem, stwierdziłam, że chciałabym się dalej gdzieś tam rozwijać, wiadomo, już nie w takim stopniu, ale no tyle, ile mogę, tyle od siebie też daję, nie? Więc ten starszy syn zaczął grać w hokeja, tutaj właśnie w Tychach, chodzi na nabór, też z przedszkola ma hokej, więc jakby siłą rzeczy i tak tu jestem, więc stwierdziłam, że czemu nie spróbować, skoro jestem tutaj przynajmniej 2 razy w tygodniu z synem i gdzieś tam no tych genów nie oszukamy, nie? <laughs> Mąż hokeista, ja hokeistka, więc no fajnie, że mogę jeszcze to kontynuować na takiej zasadzie bardziej zabawa niż taka czysta dyscyplina, bo wiadomo, że ja też nie jestem w stanie być na każdym wyjeździe, na każdym treningu, bo jest to po prostu ciężkie, ale trenerzy tutaj rozumieją, szanują to i akceptują taką formę, jaką ja przybrałam i jestem tutaj raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu, ale gdzieś to się tam sklepia i trenerzy mi ufają, więc cieszę się, że mogłam naprawdę tutaj wrócić.
Czy można w ogóle mówić o jakimś takim celu dla ciebie indywidualnym, czy raczej po prostu gra w hokeja, takie czyste oddanie się pasji, to jest taki właśnie twój cel?
Znaczy, powiem szczerze, że od dziecka jak zaczynałam, moim celem było Mistrzostwo Polski. Nigdy nie udało mi się go zdobyć i jakoś już się z tym pomału oswoiłam, pogodziłam. Nie ukrywam, <laughs> że gdzieś tam w mojej głowie zawsze to jest, ale jakby no, w takiej rzeczywistości bardziej jest to na zasadzie zabawy, gdzieś tam strzelania bramek, wygrywania. Ja zawsze powtarzam, że ja już w swoim życiu wygrałam dużo, bo mam dwójkę wspaniałych, zdrowych synów, więc dla mnie to jest podstawa. Mam super rodzinę, wspierającego męża, więc naprawdę ten hokej to jest tylko czysty taki dodatek do tego, żeby móc coś robić dla siebie.